Smartwatche na dobre zadomowiły się na naszych nadgarstkach i im więcej dają nam opcji, tym więcej my dajemy im miłości, a one stają się coraz lepsze i tak koło się zamyka. Doskonałym przykładem jest Amazfit G T R trzy Pro, bo ten zegarek to nie tylko zegarek. Telefony coraz rzadziej służą do dzwonienia, zegarki coraz rzadziej do pokazywania godziny. Ale nie uprzedzajmy faktów, zapraszam Was na materiał o tym właśnie zegarku. Amazfit G T R trzy Pro to urządzenie, które nie tylko wyświetli Ci godzinę, ale również dzięki zaawansowanemu systemowi czujników pokaże Twoje tętno, poziom tlenu we krwi, stresu i częstotliwość oddechu, mierząc to wszystko w zaledwie czterdzieści pięć sekund. Jeżeli prowadzisz aktywny tryb życia lub dopiero zamierzasz, to mamy tu sto pięćdziesiąt trybów sportowych monitorujących nawet najbardziej nieoczywiste dyscypliny, jak chociażby, uwaga, e-sport, podczas którego zegarek wyświetli poziom stresu, akcję serca i ilość spalonych kalorii. A jeżeli uprawiacie jedną z ośmiu najpopularniejszych dyscyplin, takich jak bieganie, pływanie czy jazda na rowerze, zegarek sam wychwyci, że trening się zaczął i po prostu włączy trening sam. Ci biegający będą najbardziej zadowoleni z zaawansowanych funkcji śledzenia biegów i wskazówek dotyczących postępów treningu oraz regeneracji już po nim. A wszystkie te dane synchronizują się z Apple Health oraz Google Fit, więc nieważne jakie macie telefony, wszystko gra i buczy. Ale przyjrzyjmy się przez chwilę designowi. Wykonany z aluminium, z wyświetlaczem AMOLED Ultra H D o przekątnej jeden przecinek czterdzieści pięć cala i wysokiej rozdzielczości, okrągła koperta z obrotową koronką nawigacyjną, no po prostu wygląda jak klasyczny sportowy zegarek, tyle że potrafi dużo, dużo więcej. A to wszystko dzięki otwartemu systemowi Zepp O S, który pozwala poszerzyć możliwości zegarka o dodatkowe funkcje za pomocą aplikacji. Z kolei żywotność baterii to niedoścignione dla wielu konkurentów dwanaście dni na jednym ładowaniu. Tak oto prezentuje się zegarek Amazfit G T R trzy Pro. Jeżeli szukacie dla siebie urządzenia pomagającego monitorować stan zdrowia i aktywność fizyczną w przystępnej cenie, to jest to naprawdę dobry wybór. Jak zawsze link wrzucam do opisu, a ja się z Wami żegnam. Cześć!